Witam Was serdecznie w drugim odcinku ze Skywarsów. Tak, jest dzisiaj ze mną.
Maciek!
Spoko, na razie go nie widać. Dobra. To Maciek, na którą mapę?
Ale skin.
Na którą mapę?
Aha.
Tak w ogóle mam skina.
366 więzienie.
66?
360. 336.
336, 336, 330,
336. 130. 136. 136.
136, 1.
O ty na...
O, siema. Tak, mam nowego skina.
Bo ma nowy nick.
No właśnie.
Nie!
W ogóle właśnie mam nowy nick.
To jest Naruto.
Nawet go ujawnię.
Kto ma wkurzającego
Nie możesz wysyłać wiadomo.
pisze. Kto ma wkurzającego młodszego brata, ten pisze.
Dobra. Ja chcę na dół. Ja chcę na dół. A, co to było? Ty, telewizor mam! Sprawdzę, co leci na SKTV. Nie działa jakie.
O, okej, jestem.
Drugi telewizor. Klop!
Mini klop. O lol, mini kibel u mnie jest, a u ciebie?
Też, a jest u ciebie mini telewizor?
Nie.
U mnie tak.
Ja muszę uważać, żeby mnie nikt nie zepchnął.
Spoko.
Bo to niemiłe uczucie.
No wiem. Lodówka!
O, jestem górnik. I'm... Jak po angielsku jest górnik?
Nie wiem.
O ty.
Ja sobie wylałem wodę u siebie.
No w sumie racja, warto. Aha, ona chciała mnie trafić butelką expa.
A w mojej klasie jest Ola, wiesz co?
Inka taka. Inka Słonko.
Spoko. Ale my nie mamy soja.
Butlą expa.
Pamiętaj, my nie mamy soja.
Dlaczego?
Bo nie chcę bana. Żartuję.
A.
Weź jedna mapka bez soja.
A!
O!
Ha!
Się zrzucę zaraz. No, nie umiem grać.
<laughs> Nie umiesz grać, pewnie.
Najbliższy gracz. Maciek.
Co?
Najbliższy gracz. Maciek.
Ja?
No!
Kupię od pana! Kupię sobie!
Jest!
Co jest?
Dotarłem.
Gdzie?
Na suchy ląd. Wiem, co chcesz zrobić.
No nawet ja nie mam łuku, ani śnieżek!
Ale masz wędkę.
Nie.
Masz zęby.
Bye, bye! No nie!
Cia!
Chybiłem.
Ja ci pokażę bye bye.
Ej, poczekaj, stój na koksa.
Dobra, chwilę, przez chwilę sojusz.
No na koksa. I tylko bez kłamania.
Dobrze, czekaj, sojusz przez chwilę, bo ja chcę się dostać do jakiejś wody. Bez kłamania, pamiętaj.
Jajeczko.
Jajko.
Chicken short. Chicken short. Kurczaka się wylądował.
Bez kłamania.
Dobrze, to... Ratuj, kurczak mnie zabije.
Jak to? Biegnę, płynę.
Ej, no świetnie!
Cofaj mnie!
Nie! Zdechłem!
Nie gadaj. Kurczak!
Dla mnie się.
Czekaj, ja ucieknę. Gdzie ja jestem? Ja nie wiem, gdzie jestem. O nie! Spadam.
Ej, pisz komendely.
No już zdedłem.
Okej, arena, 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 re, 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 arena. Arena 101 free.
Nie ma.
A jest.
Po prawej stronie.
Trzy.
Nie, poczekaj. Lagnij się. Ly.
Czemu?
Bo nie ma dżemu.
Bo cię nie ma?
Nie.
Dobra, teraz ja wybieram.
Poczekaj.
Na lewo od 150 Candyland.
50, 50, 50, 50, 100, 105 chyba.
A tak, 105, 105.
Ja jestem. Moja ulubiona, moja...
Widzę cię.
Co?
Widzę cię.
Gdzie ty?
Jesteśmy obok siebie.
Okej, to ty się do mnie, to ty idź do mnie, ja będę, wiesz, ale na tej mapie soja mamy.
No tak, tylko jedna mapa przeciwko sobie. Candyland. Coś mi laguje się.
Okej. O, mam wielki...
Spoko, ja mam kamienny kilof.
Okej, to ty idź do mnie.
Spoko, ja wszystko wyrzucam.
Jakiś bek.
Ja mam specjalną technikę. Najpierw wszystko wyrzucam, a później biorę.
To idź do mnie.
Dobra, chwilę.
Bo ja wiem, gdzie są klocki diaksu. I jeden sobie właśnie biorę. Będę brać.
Gdzie? Ty jesteś już na środku?
Tak.
Dobra, kopę się do ciebie.
Słyszałem, co powiedziałeś.
Co?
Jaki?
Co? No?
Powiedziałeś jaki?
No tak.
A to nie było miłe. Uważaj, ktoś chyba jest nad twoją wyspą.
Nie.
Albo był.
Idę do ciebie.
Mam klocek diaksa.
Podzielimy się.
Co?
Podzielimy się.
Okej, pod jak mieczyk tu zrobię.
Dobrze.
Ale drugi klocek diaksów jest, będzie mój prywatny.
Ty, ktoś do ciebie idzie! Ktoś do ciebie idzie!
Gdzie? Która strona?
O, naprzeciwko, chodź tu, zobacz!
O tu. Druga?
O tutaj!
Tutaj też!
Dobra, to ty się tamtymi zajmij, ja tymi.
Nie, nie,
Spadłeś?
Dwóch zabiłem, double killa.
Spoko, a tutaj ten czyha.
Czy ktoś inny idzie do mnie?
Chyba nie.
To
Nie!
idzie do ciebie ktoś.
Co?
Nie przejmuj się nim, ja się nim zajmę.
Kim?
Tamtym.
Tym, co tam jest?
Wegosz. No chodź!
Spoko, ja No czekaj, ja sobie ustawiam wszystko w ekwipunku. Nie bij.
No diaks miecz robię.
Dzięksik. Sio! Sio! To on do nas biegnie. <laughs> A udajemy, że sojusz? Z nim?
Nie, on nie jest taki durny.
O, dzięki za mieczy.
Widać to po jego derpowatej twarzy!
Czekaj, spróbujemy. Nie bij go, nie bij go.
Zdechł! Elemental Jupy. Elemental Jupy. Elemental. Węgo.
Ja go spróbuję nabrać.
Szybko musimy się śpieszyć, mamy mało czasu. Albo nie, już zabity.
A co jest na środku?
Nic. Na środku? Nikogo nie ma.
Ciastko! Ciastko!
Ej, pomóż mi chronić,
Co?
bo nie pójdę po kolejny klocek diaksa.
Jak to? Czy mogę cię chronić?
Chronię, zaraz będę. Bo patrz, pod wyspą jest następny klocek diaksów jest mój.
Dobra.
Tylko mój.
Dobra. Ja cię chronię, ale chyba dednę, bo się boję. Ktoś tu rzucił kilo.
Idzie ktoś?
Chyba nie. Ja na serio zaraz ze strachu wyjdę z serwa. Nie, to ty.
Nawet się nie waż.
Nie, ja tylko za tobą chodzę.
Ani mi się waż.
No mam cię chronić, to za tobą chodzę.
Ciasto!
Blok diaksów!
Nikogo tu nie ma. O! Nie! Wpadłem do ciebie!
Grzeczny, niegrzeczny.
No nie, no niechcący. A, okej. Pomocy. Ale my się nie bić.
Weź mnie popchnij fabką.
Szybko, ja zaraz dednę. Powietrze zaraz stracę.
Podsadź się klockiem.
Nie! Ja nic nie mam do podsadzania się. Weź mnie uratuj. Chroń mnie. Nie wytrzymam, lecę na niego.
A, nie! Szlak.
Żyjesz?
Prawie! Ratuj!
Nie, nie, to ja! Ja go zabiłem. Ja nie mam spodni. Jej, mam spodnie.
Mogę ja ci dać?
Nie, nie chcę. Mam enchantowane.
Chroń mnie, ja sobie zrobię...
Mogę cię z papki?
Zrobić ci hełm
Hełm? A jaki?
diaksowy.
Tak, poproszę. Błota! Prawie zaskoczyłem.
Ja sobie zrobiłem...
Uważaj! Chciałem, żeby tutaj było bezpiecznie, żeby nie dało się spaść.
Proszę. Proszę, tam. Tam ci go rzuciłem.
Gdzie?
A ja sobie jeszcze... O, mam klocek żelaza. To...
Zrobisz coś żelaznego? Tam ktoś jest. Idziemy do niego?
Zaraz, tylko ulepszę sobie klatę.
Spoko. A ja zdobędę bloczki. Te tam nie te. Czekoladowe.
Fuj!
Co?
To gówno przecież.
Nie.
Ja wykopałeś pod tamtym bloczki, pod enchantingiem.
Okej.
Wykopałeś pod enchantingiem.
Tak.
Czym to zatkałeś?
Bo lubię.
I gdzie ten drugi? No i gdzie ten drugi?
On jest tam na wyspie. Ja jego nick widzę.
Ej, lepiej tutaj, bo po prostej. Po prostej nas nie zniszczy.
No. Czemu tak wysoko? <laughs> Ja nam tu będę przygotowywał wodę.
Ale mogę ja wygrać, bo ja nigdy jeszcze nie wygrałem.
A myślisz, że ja kiedyś wygrałem?
No daj, to mój pierwszy raz będzie.
To on ci potem będziecie tak po kolei wygrywać.
John Marston.
Jaki parton? Jeszcze tutaj wodę za mną. Na wyspie wodę. Mogę ja go zabić? Ja jeszcze jest jedna osoba. Montej.
A potem on ciebie zabija.
Montej.
Nieprawda.
Montej jeszcze jest.
Co?
Montej jeszcze jest na mapie.
Monet, to są monety.
Serio?
No!
Dobra!
Nie widziałeś?
Nie, bo mi się pomieszało, ja coś źle przeczytałem. Dobra, na 3, okej?
Ale co trzy?
Będziesz mnie mógł bić.
Poczekaj, tylko... Czy ty planowałeś mnie spalić? Ja chyba...
Nie, że to, tak myślałem nad tym, ale nie. Na 3. Raz. Co to miało być? Na 3 miało być.
<laughs> Yeah.
Dobra, teraz ty mi dasz wygrać.
A teraz ty wygrywasz. Okej, Milan, 105 kolejne.
Widzę. Ta sama mapa.
Uwielbiam. Ty masz...
Znowu jesteśmy obok siebie.
Ej, ty idź do przodu, ja do ciebie. Będzie lepiej, bo ty masz bliżej.
A no.
To ja do ciebie.
Spoko.
Ale nie ma tam skrzyni, Boże.
Ja do ciebie pytam.
W ogóle czekaj, ile my nagrywamy? A, spoko. Bałem się, że dłużej.
Ile?
18 minut.
Mam diaksową koskę. Kosiarkę mam.
Ten kościół? Nie pomyślałem. Nie flałowałem. Flałowałem. Gdzie flałowałem? Flower. Ja.
Ty już ktoś się do środka kopie!
Nie! Lawuj się.
Spadnę. Nie. Dało się. Jezus Maria! Ktoś ma super HD skina.
Ej, nagramy kalambury.
Ktoś ma HD skina!
Ej. Chodź na kalambury.
Kalambury?
No.
Lubisz to?
Nie, ale nagrajmy to dla widzów.
Dobra. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. I Maciek, uruchom sobie wszyscy gracze. I chodź tutaj.
Ale na kalamburach.
Tak, tak. O, tutaj, widzisz mnie? Chodź.
Tak, chodź.
Chodź, zakończymy odcinek.
A kto to ten Szymek Q?
Ty mój... Dobra, niech będzie. Dobra. Więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka Skywarsów.
Nara!
Był ze mną Maciek. Ja byłem Dawid Urbański, więc tak kończymy.
Ui.
I też polecam. No nie tylko mnie subskrybować, no ja o to nie proszę. Ja o to nie proszę, możecie też inne osoby.
Ale jak chcecie, to subskrybujcie.
Jak,
O i pytanie, kto zrobi dla nas prywatny serwer, dostanie się do naszej ekipy.
no, tak, więc jeśli chcecie, no nie musicie mnie lajkować, subskrybować. Ja o to nie proszę.
Dobijemy dzisiaj do 5000 lajków.
Ja tego nie mówiłem. Dobra, więc to by było na tyle. Żegnam was. Pa, cześć.
Nara!
I na razie! Nara! Czacie.